Do ilu?
Po jeden.
Ale do ilu gramy?
Tiebreak, tiebreak, super tiebreak.
A, tiebreak. Aha, do 10 czy do 7?
Ile? Set jeden?
Czyli set, aha, do 6.
To jest po 15.
Po 15. Mamy półfinał bonusa. Klaudia Witas i pani Lor. <laughs> Pani Lor. Tak, pani Lord z Francji. Przepraszam, aż chwileczkę musiałem się zastanowić nad prawidłową wymową. I pani Lord. Aj, ładnie, ale mam... Nie, dobiegnięcie było prawidłowe, ale niestety nie przebiła pani piłkę przez siatkę. I 30-15, tak? 30-15. Dobra. Za chwilę się dowiemy, czy to jest gramy do 10, czy cały set. Klaudia prowadzi. I po 30 mamy. Po 30, tak, jednak set. Do 6. Mamy po 30 i Klaudia będzie wprowadzać piłkę. Pani Lord returnuje i mamy out. I mamy out. I Klaudia prowadzi 40-30. Out. Drugie podanie. Drugie podanie. Poprawiła się Klaudia i chwilę zobaczymy. I mamy, pani Lord wybija piłkę na out. 1-0 Klaudia prowadzi.
Zawsze to tak podawał.